Cześć, dzisiaj Wam pokażę moje rzeczy na wymianę lub na sprzedaż, lecz towar na sprzedaż. To chyba będą dwa party. Dobra, to najpierw może zaczniemy od tu gazetek i albumu jednego. Tak, to są dwie gazetki Bravo Sport NYR 6 z plakatami, łącznie z plakatami. I drugi to też jest z plakatem, ktoś by potrzebował. Tak, sprzedam go za około 2 złote. Złoty 50. No, tak, złoty 50. Album T-Mobile Ekstraklasa 2012-2013. Tu nie ma nic. Tu jest pusto wszędzie, jak widzicie. Taki album. Tak naprawdę on kosztuje 4,50. To tak za 2,50 go sprzedam. No i teraz tak, tu są różne karty z różnych serii, różnych tych naklejki też, więc jakby ktoś potrzebował różne takie rzeczy, to pisać. To ja wam pokażę może limitki. Tak, Fernando Torresa sprzedam około za złotówkę 50, złoty 50. Wojciecha Szczęsnego za złoty też 50 i Johna Terry'ego za złoty 50. Takie trzy limitki za każda za, tak, nie, za każda za 2 złote, każda za 2 złote. Takie, każda za 2 złote. Teraz Game Changer Robin Van Persie sprzedam za 5 złotych albo 6, 5, 6 złotych. Taka karta Game Changer Manchester United. Henrik Larsson Legenda, taką sprzedam za około 15 zł. 10-15 zł. Tak około. Dogadamy się, może też dołożycie mi jakieś karty. Dogadamy się jakoś, jakby co, to tam piszcie na dole na komentarzach tam, nie, tam na dole. Goalstopper De Gea kosztuje złoty 50. Elisue Fans Favorite to on kosztuje złotówkę. Sanchez Fans Favorite kosztuje też złotówkę. I ten Fans Favorite Zenitu kosztuje 2,50. On jest ciężki do zdobycia moim zdaniem. Zdobyłem go powtórkę, bo kupiłem dwa mega boostery i mi się zdobył taki w dwóch boosterach dziwny. No ale dobrze. Tutaj przejdźmy może teraz do kart Match Attax. Taką jedną kartę sprzedam po 20-30 groszy. Tą akurat za 30 groszy, bo to jest jednak fajny ranet kościelny. Tak 20-30 groszy taka karta jedna. Ta 20 groszy, Duf. Menadżer po 40 groszy.
I ta też po 20 groszy. Więc pisać, albo się mogę wymienić. To może teraz takie karty Star Wars. Nie wiem, taką kartę mogę sprzedać po 20 groszy, po 30. Ta po 20, ta 50 groszy, ta 20, ta też 20, ta też 20, ta też 20 i ta też 50, ta 50. Jakby ktoś potrzebował pisać takie karty, nie wiem, ja takiego czegoś nie zbieram. Może teraz naklejki albo teraz karty Euro 2012. Takie karty podsprzedam po 30 groszy, 20, ta po 20, ta po 30, ta też po 30, ta tutaj ma trochę tak zniszczone, więc ta będzie za 20 groszy, ta jest po 30, ta jest po też 20, to jest też po 20, to też po 20 i ten za 25 groszy taka karta z Euro 2012. I tak, karty Ekstraklasy. Bazówki sprzedam może tak po 20-30 groszy. Gwiazda jest po złotówkę, na pewno ten Traore jest po złotówkę. Vucinić też po złotówkę. Takie te dwie karty po ten. Ława po 30 groszy. Ten po 20, 20, 20. Ten tak samo po 20, bo to jest ten sam. Ten po 30, ten po 20, ten po 30, ten po 20, ten po 30, ten po 20, ten po 20, ten po 30, 30, 30. Teraz to wszystkie to będą po 30 groszy, wszystkie 30 groszy. O, Robert Dejman, on będzie po 40 groszy. Łukasz Teodorczyk też po 40 groszy. Ten po 30, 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 a ten Rafał Grosicki po 40. Jakby ktoś potrzebował te karty, to pisać. Mam ich trochę, tych kart powtórkowych. Jakby ktoś potrzebował pisać. No to teraz naklejki Ekstraklasy 2012-2013.
No to tak, zaczynamy. Legia Warszawa, Śląsk Wrocław, Pogoń Szczecin, Śląsk Wrocław i Zagłębie Lublin. I teraz zwykłe karty. Takie zwykłe karty. Robert Kolendowicz. Taka naklejka jedna po 10-20 groszy. Razak Traore akurat ten może tak, on jest częsty, po 20 groszy. Saganowski tak po 30. Taka lepsza naklejka. Ten po 10, bo tych mam. Marcin Żewłakow po 30 groszy. I to jest po 50 groszy. Tutaj Milik jeszcze mam. Więc ten. Te są po 20, po 20, po 20. Aleksander Vuković to po 30 groszy. Ten też po 30, ten po 20, po 20. No tak zależy jakie te ja tam różne rzeczy tam wam pokażę. No ten o, widać, ten to już będzie po 10, bo mam takie dwa. To już z ten czas, bo po prostu to jest. Ten jest po też 10 i to jest Paweł Wszołek, to jest też po 50 i Łukasz Teodorczyk też po 50. Te cztery naklejki są po 50, może jeszcze takich mam tu więcej, chyba nie. Ten po 20, po 20, ten po 10, bo już takiego chyba trzeciego mam. Ten będzie po 20, ten po 20, ten też po 20, ten też po 20, ten po 20 też. No i teraz takie niektóre różne. Weź tutaj tak, no i teraz naklejki czy i połóż to, nie? Champions League z serii 2012-2013. Ich już nie ma w sprzedaży w kioskach, żadnych empikach, więc jeśli ktoś by takie naklejki potrzebował, to ja chętnie ten, ale one będą trochę droższe niż od Ekstraklasy, bo Ekstraklasa nadal jest, no to tak, to te złote będą tak po 40 groszy, po 50. Bo ta wiem, ta będzie po 40-30, bo ta jest częsta, ten to będzie po 50 i ten też po 50. I teraz naklejki bazowe, już wam pokazuję.
To wiecie co, to już dokończymy w parcie drugim. To by było na razie na tyle w pierwszym odcinku, później będzie drugi i pokażę wam kartę Champions League, update z serii update i nie update, i ze zwykłej i naklejki pokażę wam Champions League i jeszcze coś tam wam miałem pokazać, ale to wam pokażę w następnym parcie i do zobaczenia.